Last Christmas I gave you my heart to get it back again, you gave it away. Dzisiaj świąteczna potrawa. Barszcz z wieloma różnymi twistami. Oglądajcie dalej. Słuchajcie, moją ulubioną potrawą wigilijną jest barszcz. Chyba najbardziej ulubioną kuchnią świata dla mnie to kuchnia azjatycka. Wszystkie tak naprawdę jej odmiany. A co by było, jakby zrobić taką fuzję i połączyć barszcz z kuchnią azjatycką? Myślę, że by było fajnie. Brykiet wymieszany z węglem jest już w koszach. Zaczynamy od wywaru. Spalimy sobie delikatnie, zgrillujemy warzywa, bo jak wiadomo będą miały więcej smaku i dadzą nam fajny kolor. Mam taki pomysł, że jak tu się będą warzywa spiekać, to tak samo podwędzimy sobie słoninę. Co zrobimy ze słoniną? Zobaczycie później. Warzywa tu się delikatnie też podwędzą, ale też się trochę spalą na tym grillu. A tymczasem w strefie temperatury pośredniej położymy sobie słoninę, która się będzie podwędzać przez cały czas robienia wywaru. Zobaczmy, jak to wygląda. No, dobrze wygląda. Słonina już trochę łapie wędzenie. Mi się płakać chce cały czas. Te święta. Taki czas wzruszeń i wędzenia. Tak, widzicie. To musi być tak. To będzie dużo koloru i dużo smaku w wywarze. Pomidora też można podpiec. Why not? Jabłko, czosnek, Dutch oven. Możemy go wcisnąć w ten węgiel, wtedy szybciej zadziała i szybciej się nagrzeje. Trochę oleju i przerzucamy towar wywarowy do Dutch ovena. I teraz na tym etapie możemy też dodać trochę imbiru na spód, żeby się jeszcze trochę podsmażył, jak się nagrzeje ten Dutch oven. Skwierczy.
Imbir zaczyna pachnieć. Jeszcze chwila. Dobra, trawa cytrynowa, kafir i wodorosty. Na razie przykryję to przykrywką. Słonina złapała trochę smaku wędzenia. Zaraz się nią zajmiemy, a tymczasem wywar niech się gotuje dalej. Do Thermomixa wrzucam podwędzoną słoninę, czosnek, ziele angielskie, goździki, pieprz. Blendujemy. Zatowkanka gotowa. To jest zatowkanka. Kiedyś w jednej restauracji miałem koleżankę, Ukrainkę Irę, która od czasu do czasu robiła na staff lunch barszcz ukraiński. Powiem szczerze, uwielbiałem, uwielbiałem, jak ona robiła ten barszcz. I do barszczu robiła coś takiego, co nazywała zatowkanka. Czyli to było ziele angielskie, czosnek, słonina, kilka innych rzeczy, których niestety nie pamiętam, więc trochę odtworzyłem zatowkankę po swojemu. I to wszystko było utłuczone w moździerzu. Nie pamiętam nawet, czy ta słonina była wędzona, czy ona była surowa. W każdym razie to dodawało się do barszczu na dno miski i to się zalewało gorącym barszczem i trzeba było rozmieszać. I to była petarda po prostu smaku. Jak odszedłem już nawet z tej pracy, jak Ira robiła barszcz ukraiński, to zawsze do mnie dzwoniła i przychodziłem znowu do pracy na ten barszcz. Wywar gotuje się już dobre dwie godziny. Zdejmujemy go i zaczynamy grzać woka. Nasz barszcz jest tak naprawdę na bazie azjatyckiego stir fry'a, czyli wrzucimy na tego stir fry'a wszystko, co mamy pod ręką. Nie ma przepisu na to. Patrzcie do lodówki, co jest i wrzucajcie. To jest taki mój barszcz. Wy możecie zrobić po swojemu. Trochę przypomina pizzę z lat dziewięćdziesiątych z Polski. Wszystko na niej było. Nawet twaróg czasami. Dobra, trochę oleju. Od cebuli zacznijmy. Nagrzało się już elegancko. Twarda jest też marchewka. Od razu ją wrzucimy. Imbir. Nie ma Azji bez imbiru.
Pak choy. Najpierw twarda część, a liście zostawimy na potem. Azja to Azja. Dodają do barszczu w Japonii pak choya. W Tajlandii też. Czosnek sobie tutaj na razie z boku podsmażę dobrze. Jest taki patent na dodanie ognia na, na grillu węglowym, że nie domykamy go, zostawiamy tutaj przestrzeń. W tym momencie za moment będzie piekło w grillu. Teraz sobie dodamy buraki surowe, pokrojone w żulienkę jak wszystko. I na dno woka cukier. O, rozdzielam go sobie w tej chwili na takie dwie strefy i trochę cukru tutaj skarmelizuję na tym woku. Już się nie mogę doczekać, głodny jestem trochę. Last Christmas. Zamykamy. Dobra. Dobra, cukier się zaczyna karmelizować. Przemieszka stir fry'owa. Słuchajcie, pół Polski je barszcz, drugie pół Polski je grzyby. Ja dodaję grzyby, pieczarki dzisiaj do mojego barszczu. Ha, taki jestem. To jest mój barszcz. Robię co chcę. Wywar pachnie po prostu niesamowicie. Czas go scedzić. Widzicie ten kolor? To od grillowania włoszczyzny. Wszystkie te twarde warzywa, one właściwie już w tym momencie można by je jeść. Wlewam wywar. Give me my heart. Zaczynamy przyprawiać. Sos sojowy, czyli azjatycka sól. Nada taki orientalny charakter też tej zupie. Sos rybny, czyli nośnik smaku umami. To znów. Więc najpierw dodam tabasco, a później dopiero zakwas, bo tabasco, jak wiecie, jest kwaśne. Już Wam o tym mówiłem. Więc yy, niedużo, odrobinę. Tutaj znowu będzie twist amerykański. Skórka z pomarańczy.
Ale to jest już pyszka. Uch, to jest już pyszka, powiem wam. Czas uczynić tą pyszną zupę barszczem, czyli będzie jeszcze pyszniejsza za chwilę. Zakwas z buraka. Uuu, moi drodzy, to będzie zupa. To już jest dobre, a jeszcze nie dodaliśmy wszystkiego. No, ja mogę już jeść. Do soli azjatyckiej to ja lubię czasem dodać soli nieazjatyckiej. Faktycznie to się fajnie uzupełnia. I dodam trochę pieprzu, pomimo tego, że w zatowkance już jest, ale myślę sobie, że do, do barszczu to zawsze dobrze wchodzi. Musi być dużo pieprzu. Dobra, teraz spróbuję. Mega, to jest po prostu tak dobre, że mógłbym to żreć po prostu cały rok. Połączenie moich ulubionych kuchni. Ale to jest dobre. Barszcz jest, jest już właściwie gotowy. Mi jeszcze tylko brakuje jednego ważnego dodatku. Słuchajcie, moja rodzina mojej mamy pochodzi z Wielkopolski. I jak to w Wielkopolsce, tak zwane podziemne pomarańcze, czyli ziemniaki, je się tam do wszystkiego właściwie. I takie moje wspomnienie z dzieciństwa, jedno z ulubionych, to był barszcz z takim przesmażonym na brązowo pire ziemniaczanym. I to pire obowiązkowo musiało być obok na talerzyku. Brało się trochę pire i maczało się w tym barszczu, więc zrobimy sobie ten dodatek do naszego barszczu, więc będzie to już czwarty tak naprawdę wpływ na tą zupę, bo mamy Azję, mamy polski barszcz, mamy ukraińską zatowkankę, wielkopolskie ziemniaki i właściwie jest też amerykańskie tabasco. Pięć wpływów na jedną zupę. Niesamowite. Olej. W ładnym zielonym garnuszku mam przygotowane pire wcześniej. Jak zrobić pire? Jeżeli nie wiecie, tutaj macie film. Pire trzeba tak rozpłaszczyć. Tam zdaje się, że jakaś cebula też czasem wjeżdżała. Dobra, czas przewrócić. Pire. Ziemniary gotowe. Przekładam je na talerzyki. One zawsze muszą być na talerzyku obok. Tak po prostu jest w ojczyźnie ziemniaka. Odrobina zatowkanki na dno. Ona, widzicie, że już się taka zrobiła, e, jest stała. Ten tłuszcz już związał to wszystko. Tak to właśnie wyglądało, z tego co pamiętam. E, jak Ira robiła zatowkankę. Trochę zatowkanki. Oczywiście zupa musi być mega, mega gorąca, e, żeby po prostu rozpuścić ten tłuszcz.
Zatowkanka, barszcz i ziemniaki. Spróbuję. Trochę ziemniaków. Barszcz. Ale to jest dobre. O ja pierdzielę. Ale wjechało. Nie no, zatowkanka jak zwykle robi robotę jeszcze większą. Po prostu to jest, to jest po prostu tak dobre. Słuchajcie, zabieramy się z Alkiem za tą zupę. Jest tak przepyszna, że ja nie wiem, ja bym na waszym miejscu spróbował jeszcze w tą Wigilię zrobić. I co? Widzimy się po nowym roku prawdopodobnie. Cześć! Last Christmas I gave you my heart.